Dzień dobry. Spotykamy się przed premierą Domu Otwartego Michała Bałuckiego, którego premiera będzie już 8 stycznia o godzinie 17:30 w Teatrze Cieszyńskim. Spektakl wystawiany przez Scenę Polską. Spotykamy się dzisiaj z reżyserem tej inscenizacji, panem Adamem Sroką. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Spotykamy się też za partyjką szachów. To nie jest przypadek, ponieważ jest to jeden z znaczących rekwizytów Domu Otwartego. Więc myślę, że z przyjemnością też Państwo będziecie wypatrywali tego rekwizytu na sobotniej premierze. Natomiast chciałabym w pierwszym pytaniu do reżysera nawiązać do balu karnawałowego, ponieważ on jest jak gdyby tym punktem kulminacyjnym Domu Otwartego. To jest bal karnawałowy w końcówce XIX wieku. I chciałam zapytać, czy my się dziś bawimy podobnie do ludzi z tamtej epoki i czy taniec dziś i kiedyś ma tą samą rolę, to samo znaczenie?
Na pewno bale zmieniły swój charakter. Są bardziej, powiedziałbym, dyskotekowe. Bal z naszej komedii jest balem troszkę maskowym, trochę karnawałowym, kostiumowym. Jest właściwie takim balem, gdzie tańce, muzyka naprawdę odgrywają wielką rolę, ale do końca ten bal jest bardzo przewrotny i śmieszny, bo wiadomo, że nasi bohaterowie nie bardzo umieją tańczyć, właściwie zaprzestali chodzenia na takie imprezy i trochę to ożywiają poprzez tę zabawę karnawałową. No, dzisiaj bawimy się w zupełnie innym rytmie, prawda? Jest to rytm i tempo tej zabawy bardzo, bardzo odjazdowe. Wtedy jednak były kawałki muzyczne, <clears throat> szlagiery, były walce, mazury. Nadawały one swój taki niepowtarzalny klimat.
Michał Bałucki jest to autor, do którego Pan nawiązuje nie po raz pierwszy. Przypomnijmy, że na scenie polskiej już Pan realizował takie dramaty komediowe jak Grube ryby, Klub Kawalerów, Dom Otwarty jest trzecią Komedią, którą realizuje pan razem ze Sceną Polską. Michał Bałucki tworzył grubo ponad 100 lat temu. W czym pan upatruje aktualności do dnia dzisiejszego tych sztuk tego pisarza?
Na pewno obserwacja ludzi, naszych zachowań i ponad 100 lat temu i teraz, to jest bardzo celna sprawa w jego tekstach. W ogóle znakomicie czuł teatr Bałucki, scenę. To była oczywiście XIX-wieczna scena, ale człowiek był zawsze człowiekiem. Nie było papieru, można tak powiedzieć, w jego komediach. Tam był człowiek, jego słabości, jego ułomności. Ludzie się umieli z siebie śmiać, tak pięknie też o sobie mówili. Czasami ten język dzisiaj nam się wydaje taki elokwentny, piękny. Nie mówimy dzisiaj w ten sposób. Myślę, że naprawdę ponadczasowa jest ta obserwacja jakby mieszczan, Polaków, zrobiona, uczyniona w tekstach przez Bałuckiego.
Premiera Domu Otwartego już w najbliższą sobotę, 8 stycznia o godzinie 17:30 na deskach Teatru Cieszyńskiego. Teraz poprosimy jeszcze reżysera o kilka słów adresowanych do czytelników Głosu tuż przed premierą.
Zapraszam na zabawę taką karnawałową z pięknym tekstem, zupełnie z niespodziewanymi zwrotami akcji. Słowem, jest to Bałucki pełną gębą.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Serdecznie Państwa zapraszamy.
Zapraszamy.